Tutaj nie ma żadnych skomplikowanych tez, teorii. Wystarczy po prostu napierdalać i tyle.
Owca odpala muzykę, to znaczy, że będzie ogień.
Chuj, biorę London, szynka, jajko, pieczarki, bekon.
Tą serię dedykuję wszystkim ludziom, którzy nie mają marzeń i co nie wierzą w bilans makroskładników i kalorii z jednego dnia.
Nie udało się, ale kto nie próbuje, ten kurwa nie zyskuje. 160 spróbuję, nie wiem, czy wyjdzie. Ale głęboko w to wierzę, a to jest przecież najważniejsze, nie?
Nie rób siłowo na redukcji, mówili. Siła ci spadnie, mówili. Masa ci spadnie, mówili.
Jedz co chcesz, wygląda jak chcesz.
Wśród tych pytań zabrakło jednego najważniejszego. Po co ja to robię?
Tak, pokaż im. Pokaż im, że się mylą.
Pokażę im, pokażę im.
Oczywiście robię to dla siebie.